Mówią, że księżniczkę poznaje się po manierach. M dwa Films przedstawia.
Jestem Nel. To jest Drapciu, a to Pyśka. Ciebie nazwę Łasuch. A oto moje miasto, Mgiełkogród. To ja tutaj rządzę, razem z moim gangiem. Choć niektórym to nie pasuje.
Już ja ci pokażę, smarkulo!
Pewnego dnia musiałam się przebrać, żeby uciec przed strażą. I wszyscy myśleli, że jestem księżniczką. Hejka!
Żaba się przebrała i bociana udawała.
Ale wtedy okrutny lord Tristan zaczarował naszego księcia. I przemienił go w kurokota. Pół kurczaka, pół kota.
A idź mi stąd, poczwaro!
Razem z moją odważną ekipą ocalę księcia!
By zdjąć klątwę, ruszycie na wyprawę.
Yy, przepraszam, a czy to będzie niebezpieczne?
Bijemy! Rabujemy!
Porywamy małe kiciusie!
Sorki. Ognia!
Nikt nie zadziera z Nel i jej ekipą!
Przeżyj niesamowitą przygodę!
Myślałaś, że zdołasz wykiwać mnie?
Mając takich przyjaciół, niczego się nie boję.
Nel i tajemnica Kurokota.
Tutaj nic nam nie grozi. Odwołuję.
Tylko w kinach.